8 osób zostało poszkodowanych w wypadku autobusu miejskiego, do którego doszło przed godziną 9 na ulicy Pszczyńskiej w Jastrzębiu-Zdroju. Kierowca zjechał na przeciwny pas ruchu, a później uderzył w drzewo.
Strażacy musieli podjąć działania, by część konarów, które uległy pod wpływem uderzenia nadłamaniu, usunąć, by bezpiecznie prowadzić dalsze działania ratownicze.
Na miejsce wezwano dwa śmigłowce lotniczego pogotowia ratunkowego, które przetransportowały dwie osoby do szpitala. Pasażerowie autobusu doznali m.in. urazów nóg.
Mundurowym udało się ustalić, iż kierujący autobusem komunikacji miejskiej najprawdopodobniej stracił przytomność, ponieważ w rozmowie mężczyzna nie pamięta tego, co się stało przed momentem zdarzenia. Autobus uderzył w drzewo. Na chwilę obecną 9 osób zostało przewiezionych do szpitala.
Przez kilka godzin ruch na ulicy Pszczyńskiej w Jastrzębiu-Zdroju był zamknięty.